Marek Czyż, dzień dobry Państwu. Naszym gościem dziś rano jest Jan Olbrycht, eurodeputowany Koalicji Europejskiej. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Panie pośle, Mateusz Morawiecki, premier Mateusz Morawiecki spotkał się onegdaj z szefową Komisji Europejskiej, no, nominalnie dopiero od października, ale jednak panią Ursulą von der Leyen i twierdził, że rozmawiał z nią o Śląsku. Jak pan sądzi, na ile ważny to jest adresat w takiej rozmowie, szefowa Komisji Europejskiej?
<clears throat> To zależy, o czym pan premier z panią kandydat w tej chwili, właściwie już potwierdzono przez Parlament Europejski, czyli już przewodniczącą Komisji Europejskiej in spe.
No wiemy o czym. Rozmawiał z nią o tym, że trzeba dać Śląskowi czas na to, aby wpisać ten region w tę strategię europejską dochodzenia do pewnych standardów klimatycznych, w takie tempo tego rozwoju czy tych zmian, żeby dać szansę ludziom na Śląsku, żeby nie pogrzebać tej naszej gospodarki.
No, <clears throat> to jest oczywiście adresat jest dobry, ponieważ Komisja Europejska w dużym stopniu będzie realizowała program związany z kwestiami klimatycznymi. Z tym, że ja mówię dlatego, że nie wiem, o czym pan premier rozmawiał, ponieważ co dopiero pan premier zablokował rozmowy na szczycie europejskim w sprawach dotyczących klimatycznych, w związku z czym trudno jest określić, w jaki sposób dzisiaj wychodzić z propozycjami. Ja rozumiem, zakładam przynajmniej, że rozmawiam w takim duchu, że nie zgadzamy się na wyznaczone normy, co do których inne państwa się zgadzają. Natomiast jesteśmy absolutnie gotowi różne rzeczy robić, pod warunkiem, że jeszcze dacie nam różne możliwości. To jest sytuacja, która zmienia się z dnia na dzień. Ja to obserwuję w Parlamencie Europejskim. Tak jak negocjowałem z Zielonymi jeszcze rok temu ilość budżetu przeznaczonego na cele klimatyczne i rozmowa z nimi kończyła się na poziomie 25-30% z budżetu, którym będzie zarządzać pani von der Leyen. To dzisiaj oni już nie mówią 25-30. Oni dzisiaj w świetle tego, co się dzieje i tego, co obserwujemy, oni dzisiaj mówią o tym, że to ma być co najmniej 40, tak, 35-40. Jak się słuchało pani przewodniczącej w Parlamencie Europejskim, jak ona mówi o tym, to ona jest absolutnie gotowa iść na zwiększone normy, czyli wymagania bardziej wyśrubowane, czyli przyspieszenie tempa. To jakby obiecała. Mało tego, obiecała również w czasie tej rozmowy, że będzie starała się realizować postulat zielonych, mianowicie legislację klimatyczną, co do której my mieliśmy wątpliwości jako chadecy. Natomiast ona to obiecała publicznie, że i to mało tego, powiedziała, że to zrobi w ciągu najbliższych 2-3 miesięcy.
To co to dla nas oznacza, dla Śląska? Bo wie pan, premier Morawiecki wszystko robi, aby uchodzić za człowieka ze Śląska, stąd kandyduje, więc chce być taką lokomotywą, ale pan wie o tym Śląsku więcej niż on na pewno. Więc pytam, co to dla nas oznacza, pańskim zdaniem, taka strategia planowana w Unii?
Moim zdaniem to oznacza, że będą większe wymogi i będzie konieczność jednak podjęcia intensywnych działań dotyczących przechodzenia z węgla na inne rozwiązania. Oczywiście w sposób racjonalny, bo wszyscy wiemy dobrze, że to się nie da zrobić na Śląsku bardzo szybko i to nie ma tu co zaklinać rzeczywistości, ale trzeba podejmować bardzo intensywne działania dotyczące szukania nowych technologii. Ja dam klasyczny przykład. Jak rozmawiam z Finami, to Finowie mówią mi, czy ja wiem, jak są ogrzewane Helsinki. Helsinki są ogrzewane węglem. W związku z czym to jest bardzo, bardzo ciekawe, ale dlaczego? Ponieważ jest tam wprowadzona bardzo skomplikowana technologia, która daje możliwości czystego węgla.
Czy można spalać węgiel, ale tak jak w Helsinkach.
Tak, znaczy to jest bardzo drogie. To jest bardzo drogie i to wymaga ogromnych nakładów inwestycyjnych, ale rozumiem, że to jest kierunek, którym trzeba iść.
Ale to skoro Unia Europejska chciałaby tak, aby Śląsk w taki sposób funkcjonował, czy Polska, to nam do tego dopłaci?
Wszystko robimy w tym kierunku, żeby pieniądze na transformację energetyczną były. Zresztą jest słynna inicjatywa, którą lansował pan premier Buzek. Ja zresztą przyłożyłem trochę rękę jako budżetowiec, słynny Fundusz Sprawiedliwej Transformacji.
5 miliardów euro.
To jest oczywiście bardzo mała suma, szczerze, bo to za to się nie da zrobić symbolicznie, ale to tak ze wszystkimi pieniędzmi europejskimi.
Symboliczna wręcz.
To są pieniądze, które mają uruchomić pewien mechanizm, a nie które mają załatwić sprawę, bo te 5 miliardów euro, tam 4,8, mam nadzieję, że premierzy to utrzymają, bo to mogą jeszcze zmniejszyć. W gruncie rzeczy to jest do podziału między różne regiony górnicze. Także to, jeżeli mówią o Śląsk,
No ale ten nasz chyba w Europie jest najbardziej znaczącym.
no ja bym powiedział, jak obserwuję dynamikę działań posłów niemieckich z regionów pogórniczych, to oni są bardzo zainteresowani tym funduszem.
A nasi nie?
Nasi mówią, że tak, ale to nie...
No ale pan też jest wśród nich.
Ja też mówię, że tak, tylko że chodzi o to, że to nie chodzi, że tylko trzeba chcieć, tylko trzeba podejmować określone działania, również działania o charakterze prawnym. To znaczy nie można zaklinać rzeczywistości, tylko trzeba podejmować działania o charakterze prawnym, chociażby dotyczące jakości węgla, jakości węgla do spalania i tak dalej. Trzeba wyraźnie się zdecydować, bo przecież aktualny rząd likwiduje kopalnie. Przecież kilka kopalni, no co prawda zamknął je pod pretekstem nie zamykania kopalń, tylko zamykania tam części, czy wygaszania i tak dalej, czyli zmniejsza się wydobycie węgla naszego, buduje się elektrownię na węgiel, w ten sposób trzeba ściągać węgiel z zewnątrz. Także na coś się trzeba zdecydować, znaczy na jakąś technologię.
Ja wiem, tylko ten mechanizm służący podziałowi tych niespełna 5 miliardów funkcjonuje chyba od czerwca, już jest jakiś sekretarz, jeszcze go nie ma.
Jeszcze go nie ma. Nie, jeszcze go nie ma. Na razie mamy tylko i wyłącznie tak zwaną platformę. Platformę porozumiewania się w tej sprawie, czyli programowania. Jeżeli te pieniądze zostaną zaakceptowane, Fundusz tak zwanej Sprawiedliwej Transformacji, to on wejdzie w 1 stycznia 2021 i wtedy będzie dyskusja, jak go podzielić.
Ta dyskusja jest właśnie w tej chwili w toku. Po pierwsze, premierzy muszą to zatwierdzić. Po drugie pytanie, czy to będą pieniądze dzielone na przykład z góry na państwa i państwo dostanie X, czy region dostanie określone pieniądze, czy też to będzie tak jak w horyzoncie, czyli będzie konkurs.
To niech pan powie, panie pośle, w tym 2021 roku, w jego pierwszych miesiącach, kiedy już będziemy mniej więcej wiedzieli, jak i kto się przymierza do tego skarbu, kogo mamy rozliczać za to, ile się udało dla Polski wydobyć tych pieniędzy, dla Śląska tych pieniędzy wydobyć?
Pierwszy.
Kogo mamy o to potem pytać?
Jeżeli założymy, że ten mechanizm zostanie dopracowany nie, bo musi być gotowy 1 stycznia 2021, czyli gdzieś w połowie przyszłego roku on powinien być realizowany, czyli inaczej mówiąc, nad tym projektem będą pracować zarówno posłowie, czyli my, jak pan zapyta, to trzeba nas również rozliczać, ale najistotniejsze jest, co zrobią premierzy.
Jasne.
Znaczy po pierwsze, czy premierzy się zgodzą na taką sumę, czy nie. I po drugie, to właśnie oni będą współdecydujący. Także ja w tej chwili, na tym etapie, na którym jesteśmy, czekamy na decyzję premierów. I to premierzy muszą podjąć decyzję co do tego, czy ten fundusz będzie, czy nie. Ponieważ ja zostałem właśnie w zeszłym tygodniu wyznaczony głównym sprawozdawcą budżetowym parlamentu, razem z kimś z socjalistów. W związku z czym ja teraz będę w kontakcie z premierami, znaczy z Radą, i będziemy czekali na ich decyzję. Czyli pierwsza sprawa to pytanie do pana premiera. Czy pan premier jest gotów w Radzie w sposób zdecydowany bronić tego funduszu i takiego jego kształtu, który będzie dla nas korzystny? I to jest na dzisiaj pytanie ewidentnie dla premiera. Jeżeli będzie decyzja premierów pozytywna, to wtedy będziemy wspólnie pracować nad mechanizmem, jak te pieniądze podzielić. To już jest rola nasza również jako posłów.
Jest pan głównym sprawozdawcą w kwestiach budżetowych w Unii Europejskiej. I są tacy, którzy bardzo by chcieli, aby z pańskiej narodowości coś wynikało w tej sprawie. Myśli pan, że to jest możliwe?
To zawsze jest tak. Znaczy, panie doktorze, to żaden poseł nie jest znikąd. Znaczy, każdy poseł jest z jakiegoś kraju czy z jakiegoś regionu i tak się na niego patrzy. I żaden z posłów nie udaje, że jest ogólnie, że tak powiem, obywatelem świata, czy też Europejczykiem. Ogólnie po prostu przecież każdy z nas jest gdzieś wybrany. Zawsze się kogoś rozlicza.
Nie, no jasne, tylko pytam, czy pan ma taki pomysł na to, jak swoją polskość wykorzystać?
Znaczy,
No nie zawiadując budżetem, ale jednak mając wpływ na to, jak się o nim mówi, jak się go sprawozdaje.
tak, znaczy to jest, ja jestem sprawozdawcą nie tyle budżetów rocznych, ile tej perspektywy, czyli
Pięcioletni, siedmioletni nawet.
siedmioletniej, <clears throat> w związku z czym Ja staram się, prowadząc tego typu pracę, nadawać temu taki charakter, jakie są oczekiwania właśnie krajów takich jak Polska, czyli inaczej mówiąc, głównie pokazując, że zgadzamy się na nowe zadania Unii Europejskiej, które są nieuniknione, kwestia obronności, ochrony granic i tak dalej, ale to są również, my jesteśmy w sytuacji, w której absolutnie potrzebujemy przez najbliższe lata wsparcia, wyrównywania szans i dlatego też w sposób taki nieskrywany ja prezentuję pogląd, że cięcie polityki spójności, czyli funduszy, po to, żeby załatwić nowe sprawy, jest absolutnie niekorzystne i prawdę mówiąc trochę się udaje, znaczy udaje się przekonać innych posłów. Na dzisiaj Parlament Europejski wyraźnie, na dzisiaj, znaczy na wczoraj, zaprotestował przeciwko cięciom w polityce spójności i to się udało. Znaczy udało się przekonać co do tych działań innych posłów. Podobnie zresztą jak ze słynnym mechanizmem do spraw praworządności, gdzie pomysł się pojawił w Komisji Europejskiej, czyli te państwo, które nie przestrzega zasad państwa prawa, będzie miało pieniądze nie tyle odebrane, ile zamrożone czy przeniesione do rezerwy. To wyszło z Komisji Europejskiej, ma to ogromne poparcie w parlamencie i większość państw to popiera. Znaczy nie ma dyskusji, czy to będzie, czy nie, to jest pytanie tylko jakie to będzie. To udało mi się również jakby przekonać innych posłów, że jeżeli nawet taki mechanizm powstanie, to powinny być chronione te podmioty, które są bezpośrednio zainteresowane. Małe firmy, uczelnie, samorządy i tak dalej. I to się udało do tego przekonać. I to wynika z pewnej praktyki, znaczy z tego, skąd to jest, jakie prezentuje poglądy. No ja myślę, że mam kolegów z parlamencie, którzy są z Holandii, z Finlandii, mają zupełnie inne poglądy niż ja prezentuję. Oni na to patrzą zupełnie inaczej, także to ważne.
A niech pan powie, panie pośle, dlaczego pańskim zdaniem polscy politycy nie są tam szanowani? W tych głosowaniach idzie nam marnie, co będzie z panem profesorem Szczerskim też nie wiadomo. Jakby nam chcieli pokazywać miejsce w szeregu.
Znaczy chciałbym pan, jeżeli pan pozwoli, to ja bym to skorygował, że niektórzy politycy są traktowani marnie, niektórzy nie. Marnie są traktowani ci politycy, którzy są symbolem pewnego sposobu podejścia do Unii Europejskiej.
Oni tam tak to wiedzą? Tak się przyglądali bacznie?
Tak. Tak. Znaczy nie tylko przeglądali, tylko przecież ci posłowie się z tym nie kryją, tylko się z tym obnoszą. W związku z czym, jak ktoś się z tym obnosi, to musi wiedzieć dobrze, że nic nie jest bez konsekwencji. I tak, jeżeli popatrzymy na to, że rząd polski czy partia rządząca w Polsce wyraźnie daje do zrozumienia, co myśli o Unii Europejskiej i o wtrącaniu się i tak dalej, i tak dalej, kiedy ogłasza jako swój sukces Zablokowanie systemu tak zwanego Spitzenkandydata, bo to nie chodziło tylko o to, żeby zablokować Timmermansa, bo taka jest retoryka w Polsce. Chodziło o to, że rząd polski był na czele grupy, która chciała zablokować system.
I to jest kara za to?
To nie jest kara, tylko to jest wyraźne pokazanie, że wasz sposób myślenia jest niewątpliwie odosobniony, znaczy jest marginalizowany. To nie jest aż tak, jak grupa skrajnie antyeuropejska, którą się otacza tak zwanym kordonem, czy to, mam na myśli Le Pen i tak dalej.
Jasne.
To ich się, nie, tutaj nie jest tak. Natomiast tutaj bardzo wyraźnie się mówi, że wasz punkt widzenia to nie jest główny nurt i właściwie nie postrzegamy. Jeżeli pan to pozwoli, ja bym tylko dał klasyczny, klasyczny przykład. Jeżeli się proponuje, jest podział w systemie D'Hondta i wiadomo jest, że grupa, w której jest PiS, otrzymuje dwie komisje z mocy prawa. Pierwszą z pierwszej komisji PiS rezygnuje. Oddaje ją nacjonaliście belgijskiemu. To jest ekonomista, jest szefem komisji budżetowej. Po drugie, jest druga komisja do wzięcia, która należy się tej grupie. Nikt nie dyskutuje na ten temat, czy się jej należy, czy nie. I w związku z tym tylko pytanie, kogo wystawicie? I wystawia się osobę symboliczną, która jest znana, mało tego, która wielokrotnie powtarza to, co myśli o Unii Europejskiej, jest z tego znana. W związku z czym, jeżeli tą osobę się wystawia, to wiadomo jest, że mogą być z tego konsekwencje, o czym wszyscy wiedzą.
Sierpień to jest miesiąc wolny dla Parlamentu Europejskiego, a po tych wakacjach będziemy się przyglądali, jak się zmienił, bo były takie podejrzenia, że w składzie i w jego filozofii trochę się zmieni po tych wyborach. Jan Olbrycht, eurodeputowany Koalicji Europejskiej, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.